Dzień dobry, dzień dobry z rana. ACS dzień jak co dzień. Słuchajcie, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. My też wjechaliśmy na stację, żeby zatankować. Tylko widzę, że tutaj... A, dobra, staniemy obok. Ale piękna fota będzie. Dobra, tankujemy, Kamil. Siódemę. I te wyścigówki. Tylko oleju napędowego, Norbert, nie zatankuj.
Co?
No dobra, będzie się działo dzisiaj. Jak wrażenia, prezesie?
Objeżdżamy maszynę. Lipa już zrobił parę kółek. Teraz ja zobaczę, co to z tego wyszło. <laughs> Ale pierwsze wrażenia bardzo pozytywne.
Testowe są z instruktorami po dwa kółka. Osoby, które uczą się jeździć, wsiadają na prawy fotel. Instruktor tłumaczy przez dwa okrążenia, jak jechać optymalnie, jak zachowuje się samochód i tak dalej. A później przystąpimy już do jazd, do takich sesji, w których uczestnicy będą jeździć samodzielnie samochodami z instruktorem na prawym fotelu bądź bez instruktora. Sparko to jest ten twój fotel z uszami.
No mój, a skąd ty go miałeś?
Leży u mnie.
Aha.
No źle?
Dobrze, bardzo dobrze.
No, bo tak, no.
Witam widzów.
Tak, pomału kończymy imprezę.
Motokuncik.
Instruktorzy ujechani, ale nie obrzygani.
Ujechani. Nie, nie, absolutnie.
<laughs> Absolutnie.
Ani przez siebie, ani przez nikogo.
Tak jest. Dobra, zobaczymy, jak ci się jedynka spodoba.
No testuję dzisiaj po kolei, no.
Żebyś zaraz się nie chciał zamieniać na E90.
Nie, nie, muszę się wjeździć swoją najpierw.
Jak wrażenia?
Fajnie, bardzo fajnie. Polecam. Diesle. <laughs> Nie, no fajnie.
A czy wiesz co,
Zupełnie inaczej niż E90, nie moim.
więcej momentu ma, wiesz?
Tak, no.
I zupełnie...
To dla początkującego kierowcy idealne.
Tak, tak.
<laughs> Fajnie.
I dobrze się trzyma, nie?
No super, super. Chyba na palcach jednej ręki można policzyć, kiedy jedynka wjeżdżała na lawetę ze zderzakiem. <laughs>
A, dokładnie tak, kurde. Także będziemy mieli robotę, ale tak to jest, tam gdzie rąbią drzewo, tam drzazgi lecą, no. Ważne, że wszystko udało się. Mieliśmy małą awarię, temat ogarnęliśmy. W Grójcu są fajne sklepiki motoryzacyjne, także wszystko grajbucz. Dobra, Kamil, założymy może ten zderzak, nie?
Mhm.
Taka robota dzisiaj była. Pomału będziemy kończyć odcineczek. Mam nadzieję, że się podobał. Mam nadzieję, że też uczestnikom, którym zrobiliśmy ten event, impreza się podobała. Ujeździli się jak dziki, <laughs> wypalili pełne baki benzyny i oleju napędowego. Z tego co wiem, uczestnicy są bardzo zadowoleni, ponieważ kiedyś pojechali na taki event na tor Łódź i tam jeździli Porsche. Ale głównym problemem, Kamil, co było?
Znaczy no, głównym problemem był, można powiedzieć, <laughs> samochód, bo instruktor jazdy, który jeździł tak na bocznym fotelu, po prostu nie pozwalał katować tego auta do końca, no. Z obawy, podejrzewam, na jakieś tam straty, no. Już jakby taki Porsche wyleciało, no to wiadomo, co by się stało, nie?
A nasze wyścigówki stworzone są do męskiej jazdy i tak dzisiaj były używane. Uczestnicy byli zadowoleni, bo mogli jechać na pełnym limicie, co też skutkowało tym, że IS wyleciał parę razy na zielone. Jedynka też wyleciała na zielone. Mieliśmy małą awarię, ale szybko temat ogarnęliśmy. Kamil wam powie, co się stało.
Znaczy wjechała jedynka w pułapkę żwirową i urwało się przewód paliwowy powrotny, spadł z mocowania i w trakcie jazdy potem, bo samochód wrócił na tor, normalnie jechał, w trakcie jazdy po prostu ten przewód szorował po asfalcie, no i przetarł się w jednym miejscu i zaczął lecieć olej napędowy. Samochód zjechał, zobaczyliśmy, co się stało i padł taki pomysł, że po prostu jedziemy po przewód gumowy, opaski. Ucięliśmy w tym miejscu, gdzie było przetarte, daliśmy przewód na opaskach właśnie, na trytytkach spięliśmy ten przewód do mocowania, które było urwane i samochód pojechał dalej.
Dokładnie tak, także kurczę, jakby takie Porsche wyleciało, prawda, no to byłby problem, duże straty, obciążenie i tak dalej. A tak sobie panowie pojeździli i wszyscy są zadowoleni. No dobra, wracamy do warsztatu, rozładowujemy wyścigówkę i widzimy się w kolejnych odcineczkach Dzień jak co dzień w ACS. A tymczasem pamiętajcie o lajkach, antylajkach i subskrypcjach kanału. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.